Halo, halo, cześć, siemano, witajcie, z tej strony Kowal. Zapraszam was na odcineczek z serii Od Alkocholika do Rolnika. W dzisiejszym odcineczku rozwieziemy sobie nawozy. Z tego co pamiętam, tu na tym polu zakończyłem odcinek. Tutaj na polu 20 jest sobie soja. Tu mamy oczywiście owies i na 11 też mamy soję. Także no, bierę się do roboty, jedymy. Tak. Dlaczego mam 46 tysięcy? Już wyjaśnię. Mianowicie, czas na picie, gdyż... A, i nie pisz to, że ten... Że na takich oponach wjeżdżam na ten. Dobra, mniejsza o to. Mianowicie 46 tysięcy, dlatego iż, no prawie 47. W poprzednim odcinku, na poprzedni odcinek coś mi się schrzaniło i po prostu wchodziłem na save'a, miałem 26 tysięcy, a nie 56. Nie wiem, czym było to spowodowane, ale na szczęście już tego nie ma. Dlatego jest 46 tysięcy, bo wydałem po prostu na siano dla koni, z którymi w następnym odcinku będziemy jechać na sprzedaż. Chwil będzie. Jak obliczyłem, to około... Ile to jest? Czekaj, no. Nie wiem, ile jest za konia jednego, jak się kupuje. No dobra, około 400 kafli zarobimy, nie? Tak. Kupiłem właśnie siano dla koni. Kupiłem nawozy właśnie. Dla tych, co oglądają filmy, wiedzą, czemu tutaj są <laughs> znaczki Adidasów. I właśnie dlatego odjąłem sobie to, mówię, a dobra, 46, prawie 7 tysięcy, będzie git. Postanowiłem, że będzie git. I mówię, dobra, no to elegancko dodane, dobra. Zrobione, zrobione, to można nagrywać. Nie wiem, czy ja dobrze tutaj elegancko, równiusieńko to rozsiewam. Ale jadę.
Ty. Tylko, czekaj, no. Już muszę zobaczyć co na mapce. Kultywa nawiezienie. O mój Jezu. Przebacz nam nasze grzechy. Ajajajajaj. Jak zawsze odcinek musi coś Kowal odpandzolić. A już tu kurwa jechałem. Źle włączony mam już chyba. Kurwa, czekaj. Nawiezienie 100%. 90, o. Czyli od... Potem gdzie jestem, kurwa? Dobra. Ciach, oberka. Dobra. I teraz rura. <clears throat> No. Powinno być gicior. Tak? Stój! Ej, nie wiem, coś się chyba zbugowało. Dobra. Mniejsza nam o to. Myślałem właśnie nad tym, żeby na gospodarkę wybudować sobie kurnik. Sorry. Myślałem właśnie nad kurnikiem, ale nie wiem, czy na razie mi się chce bawić z kurnikiem. Może na razie to tam sobie odpuszczę ten kurnik. Nie wiem. Powiem tak, na razie są konie, to by mi chyba wystarczyły, nie? Ale to... Zobaczy się, co jeszcze z czasem przyjdzie, to nam wiecie. Tak. Kombajn najprawdopodobniej, bo te pieniądze, które zarobię z koni, idą na przeznaczenie nie na rozbudowę gospodarki, tylko na przeznaczenie w nią, włożenie kasy, jakiś ciągnik, coś tam, nie? Dlatego postanowiłem, że Roselmaszem robimy ostatni sezon na tych polach. Zobaczę, jeszcze wybiorę kombajn, który będę chciał kupić. Ale no myślę, że kombajn, który teraz kupię, zostanie na długo. Bardzo długo. I zobaczę jeszcze, jak będę stał z pieniędzmi. Jak będę dobrze stał z pieniędzmi, to myślę, że kupię land z polem 21 albo 27. Zobaczymy.
Ale na pewno jak będę stał dobrze z pieniędzmi, to kupię. Zresztą ile soi samej będzie, no to już dużo kasy będzie z samej soi, nie? Nie, ale w soję to ło. Będę inwestował tutaj wszystkie nawozy, wszystkie pieniądze, które póki co mam, to będą szły tutaj w soję, bo jak wszyscy wiedzą, pieniądze z soi są świetne. Powiem tak, świetne są. Ja nie wiem, tak dobra, lalka mi w końcu rozsiała te nawozy, czy nie? Ej, to nie wiem, co tu się odfanzoliło. Tu przecież normalnie, elegancko przejechałem i... Tu jest git, a tu kurwa coś nie wiem. Jak tu człowiek ma się nie denerwować w tym miejscu? No i jest git malina, tutaj wszystko, a tam to nie wiem. Ciach. Łep. Ryba odbijaj. Dobra. No sekunda. Nie. Dobry. Ogólnie powiem tak, że a, bo ja zapomniałem powiedzieć. Weźcie, udostępniajcie, żeby ten suby wpadły. No weźcie, udostępnijcie. Bo za niedługo 200 subskrypcji. Świętujemy. No. Dobra. Wziąłem 5 ton, mówię, jeszcze mi pewno zabraknie, a tu jeszcze o Jezu, ile zostało tego. Dobra, tutaj sobie machnę. Ciach. Myślę, że tu. Pach. Tam przejadę sobie do końca, ja tamtej strony będę sobie śmigał. I w końcu nie wiem, jak z tym przerabianiem pól. Bo nic. Bo teraz już nikt nie ogląda tej serii chyba. Tylko pojedyncze osoby, ale to tam obejrzeć, no tak przelotowo i tyle. No to jest całe oglądanie. Co mnie tu, jak ja nagrywam? Pokaż mi to. No. Temat gierek jakiś poruszyć, to tak.
Będzie odcinek na pewno z CS-a, z minigamesów. Już mamy ekipę, z którą będę nagrywał. Nie wiem, jak to oglądacie, to nie wiem, który jest. Dzisiaj mam 14 marca. Prawdopodobnie nagramy sobie to jakoś. No nie wiem, 15, 16, jakoś to tak nagram, nie? Jutro, pojutrze. Minigamesy jakieś fajne tutaj, for fun granie, żadne tryhardowanie, tylko tam for fun, elegancko pach, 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 nie? Jeszcze możliwe, że nie wiem, czy dziś, czy kiedy indziej, ale będę chciał nagrać sobie właśnie z singla tego, jak to się nazywa? A, Eurotrucka. Bo to jest fajna gierka. Wychillować się można całkowicie. Po prostu można się czegoś z niej nauczyć, nie? A jak dobrze pójdzie, to z ziomkiem sobie nagram z MP, nie? MP sobie nagramy właśnie z ETS-a, nie? Pojeździmy sobie, coś tam sobie porozmawiamy, pośmiejemy się, nie? Tak. Jeszcze trochę pola. Te pole dokończę. Ile to jest minut odcinka? Dopiero 11 minuta tej. Dobra, te pole dokończę. I prawdopodobnie no, to sobie pszenicę pojadę sprzedać, bo cena jest fajna, a mam jej 57 ton. Łe, czasu na 15 nie dałem. Czekaj, muszę nadrobić trochę ten czas. Daję na 60. Dobra, na 120 nie wchodzi. Oj! Pach, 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 gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu, tu, o mój Boże. Dobra, nie było tematu. O Jezu, ale będą tutaj. Z owsa to może nie aż tyle, ale z soi to fajnie da. Nie wiem ile na oko, ale fajnie da.
No jeszcze zostało ponad 3 tony nawozu, także będzie good, good. I w następnym odcinku żniwa. Sprzedajemy w następnym odcinku koniki i zabieramy się za żniwa. Myślę, że jak zmienię kombajn, nie? To dokupię chyba jeszcze jedną przyczepę tą agrolinerkę, tylko że na skrętnej osce, nie? A lepiej wozić 42 tony niż 21, nie? Dobra, pach, pach, pach. Dobra. Oberek. Pach. Dobra. Łe. Kurwa, jak zawsze. Dobra, mnie tu nie ma, ja bombę włączam. I ogień! W ogóle jakie mam zużycie? CPU jest 6% tak mam zużycie, nice. Może dlatego, że nagrywam w 50 FPS-ach. Bo ja mam customowo, nie? Ale to była Landara. Dobra, tutaj sobie chyba stanę natywnie. I tak, bierzemy Stayera, pardon, przejęzyczenie. I tak, gdzie jest dobra cena, pan mi powiedz? Łocie babka. Dobra, port południowo-wschodni. Gdzie on jest? O mój Jezu. Tak jak po wapno. Kurcz. Dobrze, że nie dalej. Jakby dalej, to by była kaszana. Dobra. Ciach bajerka. Tutaj bomby. Dobra. Pszenica. Stój! Darmo zjadzie. Pieniędzy mi marnuje. Tu nagrywane jest ładnie, nagrywane. 15 minuta odcinka. Ciach, plandeka i ogień. Dobra. Żeby znowu nie poszła opona.
Jak pójdzie opona, to będzie Lipton. Ej, czas, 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 czas. Spokojnie. Kurwa, teraz za daleko, ten czas nie, ten tu uwagi, kurwa, nie zwracam na ten, na kierunek. No, dokładnie bryga. I jeden. Tu. Dobra. O, ale ma ciężko, ma. Po. Ma ciężko, jebanutki. Się zastanawiałem właśnie nad tą serią z tej polskiej wioski, nie? Ale to musiałbym mieć z kim nagrać, bo tak samemu cały czas monotonnie to też kurde nie ten. Jakbym miał z kim nagrać... O kurwa. Jakbym miał z kim nagrać, to by było Picobello Magnifique, by było siadamy, nagrywamy, nie? Ale tak samemu to nie, bo to kurwa cały czas gadać o jednym, tu na serii coś mówić trzeba, coś wymyślać, jakieś tematy, a to nic. Dlatego na razie się wstrzymam z tą serią, bo po prostu nie mam z kim tego nagrać. Nie mam z kim nagrywać farminga. Nie mam z kim nagrywać farminga. I po prostu, no i to i też dlatego z jednej strony też odcinki są rzadko z farminga właśnie. To jest jedna przyczyna, ale druga przyczyna to jest też mojego internetu. Po prostu ciężko jest przesłać 12 giga odcinka przez jeden wieczór, nie? Dobra. Pokaż mnie. Dobra cena? Hamuluj. Cena najlepsza. Dobra. Bierzemy to. Dobra. Ile co pieniążki moje kochane. Dostanę fajnie za nie. Za poprzedniczkę. O mój Jezu. O mój Jezu. Pokaż no. Co ja bym sobie mógł kupić. Dobra, powiem tak. Masej to na pewno nie będzie. Mimo że jest Masej dwa razy taki, można powiedzieć. To nie.
Za to Roselmasz, no taki kurde. Szczerze? Roselmasz jest fajny, ale taki strasznie zwyczajny, a poza tym z Roselmasza na Roselmasza to tak też nie za bardzo, nie? Dlatego kupujemy sobie tego. Nie no, świruję. Kupimy sobie tego John Deere'ka. To jest za John Deere'em, łapeczka w górę, subik. By się przydał, bardzo by się przydał. A jeszcze, no, dokupiłbym jeszcze tą agrolinerkę. No tak to nie ma takich fajniejszych, takich tych. No. Agrolinerkę. I co? Tu. Ten 6, no. Przecież nie będę brał takie landary, nie? No, tego sobie 7,6 metra zakupię i będzie git. Zakupimy sobie. A i w ogóle, no, siewnik by się przydało zmienić, bo to już mnie drażni, nie? Jakie to jest kurestwo małe. Dlatego weźmiemy sobie tego. Waderstada. Stayer spokojnie udźwignie. A przy okazji jest duży, także no 6 metrów to jest umie świat i ludzie, nie? Ile tu mam? 20 minut odcinka, dobra, jadę po jeszcze jedną przyczepę. Więc jeszcze jedną przyczepę przyjedziemy. Wiecie? Plantykę założyłem? Kurwa, nie założyłem. Pierdolę. O, kurwa. No i poszła opona w chuj. No i żem wykrakał. Dobra tam. Łogień. Tego. Cena gdzie indziej. Stój. O, cena spada. Kurwa, akurat teraz. Dobra, zobaczymy. Na razie to tam łogień. To już nawet czasu nie ma na kierunki. Jest tylko łogień. O, bo mi się przypomniało właśnie. Powiedzcie, napiszcie w komentarzu, jaki, czy, tfu, jaki, kurwa, cały czas jaki. Czy brać modyfikacje jakichś ciągników, jakichś kombajnów do tego, na serię, nie? Bo jak coś brać, no to jak brać jakieś modyfikacje, no to możecie mówić, nie? Bo jak na przykład jakiś ciągnik czy coś, nie byłoby problemu. Nie byłoby w ogóle problemu.
Dobra, ogień na szybkiego. Zdejmę plandekę w locie. Kurwa mać. Z tym moją jazdą też. Wej, jeszcze żebym tutaj go ustawił, to myślałem, że będzie picobello, a tu jak zawsze. Łe! No to następny odcinek będą żniwa. To już na pewno wiemy. Pszeniczka. Dawaj. Czekaj, ja się jeszcze przejdę po polach. Pokaż. 100% zero zachwycenia. Łobu Jezu, pokaż. A tutaj nie wiem czemu to jest, kurwa. Dobra, tutaj to będzie najwyżej słabszy plan. Ło. 100%. Oj, wy wiecie, ile ja będę miał pieniądzów? Ile to będzie z tego pieniądzów? O mój Jezu. Dobra, już zatankowany. To ile mi zostało? 15 ton. O, o! Dobra. Punkt stacji kolei. Kurwa łowy. Może, że blisko. To co? Tutaj obelka. A, no to co strychy. Będziemy. Jadź, flecie, jadź! Kurwy syn, już się za daleko wychyliłem. Ładnie odbijają w ogóle te kierunki. No. Jedziemy, szybko sprzedamy i będzie kończenie odcinka. Kurwa, jak on zrzuca. Lata jak majtki na kurwa. Ojejku, jejku. Dawaj, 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 ogień, ogień. Bo już jest, kurwa, 24 minuty. Dobra, sprężyć się trzeba, ogień. Światło, kurwa. A dobra tam. Będę przez 2 miesiące wrzucał odcinek, ale to nic. Piszcie, jaka pogoda u was. Kto już wyruszył w pole? Bo u mnie tutaj na wiosce, no ja jeszcze nie ruszyłem w pole, ale na wiosce tutaj, no już konkretnie cisnę, powiem tak. Kurw. Stayer bokiem. O, mam już tytuł. O kurw. Da. Zrobię tak jak Bolek. Dzisiaj na odcinku. I Mormondo.
Dobra, ja tutaj będę sypał i w tym miejscu skończę odcinek, bo tak to już nie będę nawet wracał, to wiecie. Ciach. Tu. O kurwa. Dobra. Chudy ciach. Ło. Cena. Kurwa, mogę jechać na ten północno-zachodni. No niestety, dobra. Sypiemy. Także... No co, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was na poprzednie odcinki, jak i na te, które będą. A my co? O, jeszcze zobaczę, ile dostałem siana. O Jezu, dobra. Także tak, subik, łapeczka w górę, daj jakiś komentarz, bo mało komentarzy jest. Udostępnij. Bo nic udostępnień nie ma. Także tego. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Elo!